Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku zajmę się czyszczeniem broni krótkiej. Do wyczyszczenia będę miał pistolet marki Sphinx. Jest to pistolet klasy kompakt, wyprodukowany w Szwajcarii, a można taki pistolet nabyć w firmie Best Hunters z Warszawy. Ok, myślę, że można zająć się brudzeniem broni. Jestem po wizycie na strzelnicy. Trochę sobie postrzelałem. Sphinx sprawował się idealnie. Możemy przechodzić do czyszczenia. Jeszcze tylko sprawdzę. Oczywiście pistolet jest rozładowany. Mogę rozebrać broń. Aby to zrobić, muszę odciągnąć zamek, tak aby linia na zamku oraz szkielecie pokryły się. W tym momencie mogę wybić dźwignię z rzutu zamka. W ten sposób wysuwam zamek, wyciągam prowadnicę ze sprężyną, wyciągam lufę. Mam rozebraną broń. Mogę przechodzić do czyszczenia. Zacznę od lufy.
O, sobie wszystko podkładam, na razie mi nie będzie potrzebne. Żeby wyczyścić lufę, potrzebuję wycior. Mam tutaj przygotowany cały komplet do czyszczenia broni krótkiej. Jest to taki fajny zestawik. Można nim czyścić broń kalibru trzydzieści osiem, trzy pięć siedem Magnum, dziewięć milimetrów, czterdzieści, czterdzieści pięć. W zestawie jest wszystko, co potrzeba. Wycior z łożyskowaną rączką i odpowiednie końcówki. Nakręcam na wycior odpowiednią końcówkę. Potrzebuję jeszcze przecieraki. Ja w-, używam przecieraków Pro Shota, przeznaczonych, dedykowanych właśnie do broni krótkiej. Są to przecieraki w stu procentach bawełniane. Mam już taki przygotowany przecierak, muszę go nasączyć płynem do czyszczenia. Do tego celu użyję środka One Step Gun. Idealnie nadaje się do czyszczenia przewodu lufy. Ja akurat tutaj mam w dużym opakowaniu, natomiast w sprzedaży dostępne są również opakowania tego typu z bardzo wygodnym dozownikiem. Nawilżam przecierak, nabijam na końcówkę i przeciągam przez przewód lufy. Mogę zrobić ze dwa razy, tak aby mieć pewność, że cały przewód lufy jest dobrze pokryty środkiem. W tej chwili środek musi zacząć działać, czyli najzwyczajniej w świecie musi rozpuścić wszelkie nieczystości. A my w tym czasie możemy przejść do czyszczenia kolejnych części broni. Będzie to trwało około piętnastu minut, więc w tym czasie spokojnie możemy wyczyścić zamek. Zamek możemy czyścić oczywiście również środkiem One Step Gun. Również do tego celu użyję przecieraków bawełnianych. Po nasączeniu dokładnie każdy zakamarek musi być zwilżony. Do czyszczenia trudno dostępnych miejsc możemy posłużyć się szpatułkami. Taką szpatułkę zwilżę w One Step Gun i mogę kontynuować czyszczenie.
Zamek możemy uznać za wyczyszczony. Jeszcze tylko e, ja akurat za pomocą przecieraków, ale możemy to oczywiście robić za pomocą szmatki bawełnianej. Jeszcze muszę do końca, jak to się mówi, do sucha zamek wyczyścić. Przejdziemy teraz do czyszczenia pozostałych elementów. W tej chwili zajmę się prowadnicą ze sprężyną. Tak naprawdę tego typu elementy, gdzie mam utrudniony dostęp, a nie będziemy akurat zdejmowali, nie będziemy tego rozbierali, najprościej posłużyć się środkiem Fouling Blaster. Jest to produkt doskonały do czyszczenia trudno dostępnych miejsc. Za jego pomocą pozbywamy się wszelkich nieczystości, starego smaru. Wystarczy spsikać element. Po spsikaniu czekamy, aż Fouling Blaster wyparuje i mamy czystą prowadnicę. Yy, oczywiście jeśli chodzi o dźwignię zrzutu zamka, tutaj posłużę się przecierakiem i możemy przejść do czyszczenia szkieletu. Proszę zwrócić uwagę, że dostęp w tej części broni jest mocno utrudniony. Nawet za pomocą szpatułki czynność ta będzie mocno utrudniona. Ja bym proponował posiłkować się, mam tutaj przygotowane specjalne pędzelki Proshota. Na pewno znacząco ułatwiają pracę. W ten sposób mamy dostęp do tych najbardziej oddalonych części. Oczywiście jak w przypadku prowadnicy można się posłużyć, nawet wskazane jest użycie Fouling Blaster, tak abyśmy mieli pewność, że szkielet będzie dokładnie wyczyszczony. Proszę zobaczyć, jak cały brud, wszelkie nieczystości spływają. Wystarczy poczekać teraz dosłownie kilkadziesiąt sekund. Fouling Blaster natychmiast paruje, a my mamy pewność, że wszelkie nieczystości wraz z, ze starym olejem, smarem zostały usunięte.
Możemy przejść teraz do czyszczenia lufy. Po tym czasie One Step Gun na pewno już zaczął działać. Nieczystości w przewodzie lufy na pewno są częściowo rozpuszczone. Natomiast, żeby mieć pewność, że dokładnie wyczyścimy lufę, musimy też użyć szczotki mosiężnej. Można by powiedzieć, że jest to drugi etap czyszczenia, czyszczenia mechanicznego. Wiadomo, że im więcej strzelaliśmy, tym tych ruchów powinno być więcej. Po użyciu szczotki mosiężnej możemy przejść do ostatniego etapu czyszczenia lufy. Biorę przecieraki, oczywiście jeszcze je troszeczkę zwilżę, aby ułatwić usuwanie nieczystości. Mogę zrobić to kilka razy tym zwilżonym przecierakiem. W tej chwili używam tylko już suchych przecieraków. Oczywiście proces ten powtarzam do momentu, aż przecieraki zupełnie będą czyste po przeciągnięciu ich przez przewód lufy. Teraz się zajmę zewnętrzną częścią lufy. Wślizg. I w tym miejscu mogę się posłużyć mosiężną szczoteczką Pro Shota. Yy, naprawdę tutaj wszelki nagar można bardzo łatwo za pomocą tej szczoteczki usunąć. Mamy wyczyszczoną broń, ale zanim przejdziemy do jej składania, musimy jeszcze nasmarować ruchome elementy. W tym celu użyję smaru Pro Shota. Opakowanie w strzykawce z dozownikiem ułatwia aplikację produktu. Smar nanosimy wszędzie tam, gdzie najprościej rzecz ujmując metal trza metal, tak? Tutaj mamy prowadnicę, nanosimy smar w niewielkiej ilości.
Również rozsmarujemy. Tutaj w tej chwili praktycznie całą powierzchnię zewnętrzną lufy możemy nasmarować. Oczywiście dajemy tego smaru niedużo, ale dobrze jak on w tym miejscu jest. Mam nasmarowaną lufę, zamek. Możemy włożyć lufę. Wkładamy prowadnicę sprężyny. Składamy całość. Odciągam zamek. Wprowadzam na swoje miejsce dźwignię zrzutu zamka. W tej chwili mam broń złożoną, oczywiście wyczyszczona, nasmarowana. Na koniec jeszcze nadmiar smaru usunę. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na koniec przypomnę jeszcze, że wszystkie produkty ProShota znajdziecie Państwo w sklepie Best Hunters, do którego serdecznie zapraszamy na zakupy.